Witam Was z Zanzibaru. Właśnie tutaj doleciałam z Etiopii. Jestem zaskoczona z wielu powodów. Pokażę Wam, jak tutaj właśnie wygląda Zanzibar, który jest ostatnio top kierunkiem Polaków i nie tylko. Ja postaram się Wam pokazać, jak wygląda Zanzibar oczami podróżnika, a nie osoby, która jest tutaj na wakacjach. Będę Wam opowiadała o cenach, o życiu tutaj, o turystach, jak to wszystko właśnie funkcjonuje i jak ja to widzę. Ja byłam już na Zanzibarze 3 lata temu, w styczniu, jednak nie zatrzymałam się wtedy w Padzie, gdzie jestem teraz. Zatrzymałam się wtedy w Jambiani. To jest jakieś 20 minut drogi stąd, więc to są dwa różne miejsca. Tutaj plaże tętnią życiem, mimo tego, że jest właśnie ten okres pandemii, tutaj wszystko działa tak normalnie. Strasznie dużo ludzi na plaży, krowy na plaży, kitesurferzy na plaży i w ogóle nie widać, że tu jakiś problem z pandemią jest. Jambiani było bardziej spokojne, nie było tam wiele turystów, raczej tylko plaża i hotel, no i właśnie miejscowi. Zobaczcie, tutaj kilku Masai grających w piłkę, a im się przygląda czarna krowa.
Ja przyleciałam z Etiopii i ja już wiedziałam, jak mam dotrzeć tutaj do mojego hostelu. Wiedziałam, ile kosztuje taksówka, wiedziałam, że ciężko będzie innym transportem się tutaj dostać, dlatego wiedziałam, na co mam być gotowa. Oczywiście próbowali oszukać, próbowali te ceny zrobić dwukrotnie droższe, jednak ja się nie dałam. Co ja też zrobiłam? Znalazłam dwóch innych kolegów, którzy złożyli się ze mną na taką taksówkę. Taka taksówka kosztuje około 40 dolarów, no ale my mogliśmy to rozłożyć na trzech, bo prawie każdy z lotniska jedzie do Paje. To jest około godziny, półtorej godziny drogi. Bardzo fajna droga. W ogóle po tych drogach Etiopii to jest dla mnie normalnie jak Ameryka. Tak wszystko ładne, zadbane, ale co ja widziałam na drodze, że nas zatrzymali policjanci i mój kierowca wręczył im taką łapówkę. Nie wiem, ile to było dokładnie, ale widziałam te pieniądze, które szły z ręki do ręki. Czyli tutaj w Tanzanii i na Zanzibarze istnieje korupcja, czego właśnie w Etiopii nie widziałam. My mieliśmy cały czas spotkania z policją, co jakieś 20 kilometrów policjanci nas zatrzymywali. Mój kierowca mówił, że to jest turystyczny busik. Nigdy w życiu nie widziałam wręczania jakiejkolwiek łapówki. Nawet rozmawiałam o tym z moim kierowcą i on powiedział, że coś takiego jak łapówki nie istnieje w Etiopii. Poza tym, kochani, ceny. Pierwsze, co zrobiłam, oczywiście jak tutaj przyjechałam, ruszyłam na plażę i chciałam sobie zorganizować surfing. No niestety, żeby tutaj surfować, trzeba wziąć łódkę i tą łódką jakieś 20 minut dopłynąć do tych fal. Jaką cenę mi zaproponowali tutaj miejscowi, może nawet nie miejscowi, tylko ci, którzy tutaj pracują, powiedzieli, że to będzie 55 dolarów za taki surfing, czyli za wypożyczenie łódki, za pojechanie, popłynięcie do tego surferskiego miejsca i za surfowanie, czyli cała podróż kosztuje 4 godziny i ona by kosztowała 55 dolarów. Słuchajcie, ja myślałam, że ja upadnę, jak ja usłyszałam taką cenę. Tak naprawdę ja nie chcę nikomu płacić za naukę surfu, za samą łódkę, żeby tam dopłynąć i za wynajęcie deski surfingowej 55 dolarów. No myślałam, że umrę. Aż nie wiedziałam, co powiedzieć. Powiedziałam, że to przemyślę i odeszłam. No nie sądzę, że aż tyle zapłacę za surfing tutaj. No niesamowite po prostu te ceny. Idę sprawdzić w innych miejscach, bo na pewno te ceny wszędzie się różnią, więc powiem Wam potem, jak to funkcjonuje.